Siemka, witajcie w kolejnym odcinku. Wczoraj, no dzień taki był pod, pod psem, pod chmurką. Wiatru co niemiara, deszczu jeszcze więcej, piętnaście litrów w glebę poszło. No i nie tylko w glebę, bo i troszkę w pszenicę, pszenżyto i jęczmień. Bo tyle nam do koszenia, inaczej, bo to nam do koszenia pozostało. Czyli e, jeszcze trochę pszenicy ozimej, a w sumie jeszcze pszenica jara, dziesięć jarej, no trzydzieści pszenżyta i dziesięć jęczmienia. Także mamy jeszcze co kosić. Myślę, że tak na spokojnie cztery dni z przejazdami, e, bo na jedno pole musimy się rozpiąć, przejechać kawałek drogi, także e, no tak jak mówię, na spokojnie cztery dni. Ale dzisiaj mamy darmową suszarnię, tak jak słyszycie, e, pięknie wiatr wieje, dodatkowo słońce, kombajn też się wietrzy, jest już odmuchany, przygotowany, znaczy wystarczy nalać wody i mamy sprawę załatwioną. A my sobie tutaj z karierem poczyniamy. Wyciągnąłem wałki z jednej, z drugiej strony, przeszlifowaliśmy je razem z Tomkiem. No i teraz co? Zostało nam tylko to wszystko poskręcać. Tutaj muszę zabezpieczenie wsadzić wałka, osłonę i wymienia też Tomek od razu nakładki na, na W C z tyłu, bo te już skończyły swój żywot. Zobaczcie, co my tu mamy. To już się do niczego nie nadaje. Regulacja, tyle co regulacji było, a teraz zobaczcie, jak nowy do tego wygląda. Także tu już nie było z czego naprawdę yy, brać, robić. Także no czas był na wymianę. Swoje zrobiły. No i powoli, powoli kluczem udarowym raz, dwa idzie. Ja zaraz e, tą osłonę, tak jak mówię, poprzykręcam, tam pozakręcam, żeby nic nie uciekło. E, tu też już mam osłonę przykręconą. No niby ten wałek nie był jakoś tragicznie, ale miał tam takie wżery, może to też miało wpływ na to, e, że on gdzieś tam przerywał. No ale, ale przeszlifowaliśmy, na jakiś czas znowu będzie spokój. Także biorę się dalej do roboty, trochę tutaj odmuchałem. E, wszystko czyściutkie i można, można zakładać. Teraz najważniejsze jest to założyć. O właśnie, muszę tutaj wałek odchylić trochę, bo bez tego nidy rydy. O, cyk, cyk, cyk. No właśnie, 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 właśnie. Właśnie, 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 właśnie.
O, siedzi. Teraz nakrętki. Kurde, wieje naprawdę dzisiaj. Ale tak jak mówię, no najważniejsze, darmowa, darmowa suszarka. I to na polu. Co więcej, bez żadnych dodatkowych kosztów. To się chwali w żniwa. Jestem ciekaw jeszcze, jak te pszenżyto będzie leciało, bo powiem wam, że naprawdę pszenżyto wygląda bardzo dobrze, tak jak i ta elektra wyglądała dobrze, no i też sypnęła dobrze. Zresztą o jęczmieniu nic złego słowa nie mogę powiedzieć, bo też naprawdę fajnie wygląda. Ale wiadomo, to wszystko zweryfikuje nam już ostatecznie kombajn. Nie ma co się nakręcać, chociaż no gdzie jest ładnie, to jest ładnie i, i tego po prostu nie oszuka się. Ale gdzieś z tyłu głowy trzeba mieć jakiś rozsądek, myślenie. Więc zobaczymy, zobaczymy, co kombajn powie. To jest najlepszy weryfikator. Po dwóch dniach darmowej suszarki wreszcie udało się wyjechać. E, wczoraj od południa próbowaliśmy w sumie z ręki mierzyć, więc wychodziło szesnaście siedemnaście procent. E, wzięliśmy się za słomę. Sprasowaliśmy cztery przyczepy małych balotów. No i później dokończyłem już ostatnie pięć hektarów pszenicy ozimej. Tak więc pszenicę ozimą mamy już za sobą, mamy skoszoną. Obecnie kończę pierwsze pole mm, pszenżyta kosić. E, tak więc zostanie nam dwadzieścia, trzydzieści dwa hektary. Takie dwa dni na spokojnie powinno się udać. E, w tym dwanaście pszenżyta, dziesięć jęczmienia i dziesięć pszenicy jarej. E, szczerze wam powiem, że jakoś na plon pszenicy jarej się nie nastawiam, no ale nie ma co wyprzedzać kombajnu. To wszystko on zweryfikuje. Yy, tak jak mówię, kończę, kończę kosić właśnie Tadeusa. Wygląda to dobrze, chociaż yy, no wiadomo jak to na polu. Są miejsca lepsze, są miejsca gorsze. Na chwilę obecną wychodzi siedem osiemset przy skoszonych no prawie dwunastu, nie, jedenastu hektarach, bo to wykosiłem. Tomek pojechał zważyć, więc Mówił, że jakieś siedem osiemset. Pytanie, jak dalej będzie wyglądało, czy ten wynik się utrzyma, podniesie. No na początku wiadomo, jak to dookoła pola, jak wygląda, nie trzeba nikomu mówić, wspominać, <clears throat> bo każdy, yy, każdy to wie. No ale już powoli, powoli ku końcowi się zbliżamy. Yy, dzisiaj plan jest jeszcze, żeby wjechać w jęczmień, chociaż no jęczmień, ta pora to takie niezbyt połączenie udane, ale tak jak mówię, zobaczymy, zobaczymy co z tego wyjdzie. O, sarenka uciekła i gitara. Już wi- widać, widać na horyzoncie jesień, orka ruszyła pod rzepaki, także za chwilę będzie czarno, później zacznie to wszystko wschodzić, będzie się robiło zielono i a nuż od nowa. No ale takie, takie życie. Jeszcze wam nie powiem, jak dosłownie, jak dosłownie wyszły pszenice. Ostatniego Banatusa kosiłem i wynik Banatusa jest na poziomie siedem czterysta. Nie wiem jak parametry, tego wam nie powiem, bo tak jak mówię, wczoraj go skończyłem kosić. No to wszystko trzeba poczekać, trzeba podliczać na spokojnie, jak wyszła poszczególna odmiana. No i co najważniejsze, średni końcowy wynik plonu, bo to, to się tak na dobrą sprawę liczy. No w tym udziale no, można byłoby się pokusić o stwierdzenie, że można byłoby odliczyć pszenicę nasienną, bo to jest, to jest jakby całkiem inne rozliczenie i e, wiadomo, jest to materiał nasienny, który nie idzie na konsumpcję, e, ale jak ja to mówię, średnia to średnia z całego areału pszenicy. E, wiadomo, że Elektra podniesie nam średnią. Gdyby nie to, to myślę, że takie naciągane, ale to mocno naciągane siedem dwieście, siedem trzysta. To wszystko, to wszystko oczywiście wam gdzieś tam w którymś filmie na pewno, na pewno się z wami z tym podzielę. No i co, co więcej. Tutaj właśnie zostawiam słomę, wymieniamy się słomę za obornik, także obornik będzie wywożony. Myślę, że to dobra, dobra wymiana. Ciekawe, czy mi tutaj wejdzie te pszenżyto na tą przyczepę, bo tam już trochę mam nasypane, najwyżej ją nasypię troszkę większą. Myślę, że to jest dobra wymiana, tym bardziej, że tutaj pole, no tak nie było, część Często używane poprzez inne, inne, ojejku, inne grupy roślin. Roślin. Jest ono drugi rok w naszym posiadaniu, tak więc no tutaj jeszcze, jeszcze jest trochę pracy do wykonania, ale powiem wam jedno, co najważniejsze. Melioracja zrobiona, choć to nie koniec, choć to nie koniec yy, przygody z melioracją, bo wiadomo, co roku wyjdzie gdzieś indziej, w innym miejscu, tak jak i na tym polu też trzeba będzie jeszcze yy, powalczyć z nią, bo yy, wiem, że w kolejnym, w kolejnym miejscu jest jeszcze do yy, ona do, do, no do, do prowadzenia do ładu, o tak to myślę, że jak powiem, to będzie, yy, to będzie dobre powiedzenie. No i cóż, oby tylko pogoda dopisała, to będziemy mieli tak na dobrą sprawę za dwa dni po żniwach. Jeżeli wszystko się uda, e, dopisze pogoda, to będziemy mieli już, już skoszone. E, będziemy mogli się zająć do końca wywozem wapna, rozwozem wapna, e, no i przygotowaniami pod siew rzepaku. E, szczerze wam powiem, że jak, jak się uda, to, to nawet wcześniej zaczniemy, zaczniemy siać ten rzepak. Wstępnie gdzieś tam na piętnastego, ale myślę, że tak jak mówię, jak pogoda pozwoli, to, to i będziemy mogli wcześniej, wcześniej z tym rzepakiem ruszyć. Jednak wczesne siewy się u nas sprawdzają. Jak co roku gdzieś tam szybciej się uda posiać, no to i ten rzepak też całkiem inaczej już jesienią wygląda. No jak sami wiecie, jesienią rzepak już kształtuje plon, w sumie głównie jesienią, a wiosną tylko, tylko woda. Ciekawe, czy nie za dużo będzie. Ile tam jeszcze jest? Wejdzie czy nie wejdzie? Nie wejdzie. Nie wejdzie, muszę cofnąć. Tomek już podjechał, tak więc cofnę sobie i, i jemu dosypię. Nie ma co tego rozwalać. Pytanie, czy on tam gdzieś z tyłu nie stoi. Nie. Więc jak się uda, tak jak powiedziałem, mm, zaczniemy szybciej, szybciej siać ten rzepak, ale to też wszystko zależy od, właśnie od pogody, jak ta pogoda będzie, będzie wyglądała. No jedź. No, pełniutka przyczepa.
A reszta tutaj się dosypie i sprawa załatwiona. Jeszcze jakieś dwa, dwa i pół hektara, może z lekką górką. Tutaj też dużo nie, nie zostało, ale <laughs> o kurde. No ale by rozwalał, więc, więc nie ma co. Lecimy dalej z tematem. I tak jak mówię, tutaj no zostało jakieś dwa, no bo długie pole, jakieś dwa, niech będzie dwa i pół. No i, e, a jeszcze tam mam przejazd, bo tam taka ścieżka, kurde, poryta była, że aż szkoda mi byłoby tego, który ma to prasować. Szkoda prasy i mm, w ogóle męki w tych, w tych kolejnach. Yy, tak więc yy, tam jeszcze jeden pasek do przejechania i sprawa, yy, sprawa załatwiona. No i chyba, chyba to tyle i aż tyle na dzisiaj. Yy, udało nam się też ten siewnik doprowadzić. Myślę, że do ładu. Oczywiście on pokaże podczas siewu. No na początku trzeba będzie zaangażować dwie osoby, żeby jedna z tyłu usiadła, zobaczyła, yy, czy, czy tam się nic nie zacina z tyłu. No i myślę, że jak, jakieś, jakąś część areału yy, przejeździ bez żadnych, yy, bez żadnych ekscesów, yy, bo tu w grochu na końcu już gdzieś się, już gdzieś się coś tam yy, przypychało, przycinało. Może nie przypychało, bardziej przycinało, no ale te wałki żeśmy sobie tam poczyścili, yy, wypolerowali, więc, yy, więc powinno być na jakiś czas spokój. No ale pszenżytko wygląda, wygląda, powiem wam, naprawdę kapitalnie. Tadeusz nigdy nie zawozi nas, więc <clears throat> on dalej zostaje u nas w gospodarstwie. Tutaj nic nie będę innego kombinował. No nie idzie szybciej pojechać, mimo że ścinacz zdjęty. Zobaczcie, na minimalnych stratach, jak tylko pojadę szybciej, no to już zaczyna, zaczyna gdzieś gubić. Tej masy naprawdę jest sporo. Chociaż te wałki nie wydają się takie mm, bardzo duże, ale, yy, ale no trzeba uważać, żeby, żeby tam jakichś strat większych nie było, bo to, to tylko się traci pieniądze. Krótko chyba na temat zwięźle. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.